Siemanko, dzisiaj jesteśmy we Wrocławiu u pana od rowerów i będziemy robić pierwszy serwis mojego FOXa po półtora miesiąca jazdy, praktycznie 2 miesiącach jazdy, także jesteśmy ciekawi, co będzie w środku.
Never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it so badly. I'm $1 million baby. Don't at me. Oh, hell no. You rep my city for so damn long. But you still don't notice me. It's out next. Oh, VA next. I'm at they neck. I'm running up a check. I see a bad mama, she a diva. No matter what happens, he cannot come between us again. I know we're better than friends.
Sprzęt gotowy na Mistrzostwa Polski, na szczęście gruzu w środku wielkiego nie było, także tylko lepiej, teraz jest pewny, sprawdzony, no i w weekend walka.